No ja, co tam u ciebie, ziom? No tak, u mnie wszystko okej. <laughs> Serio? No co ty? <laughs> Serio? Aż mi ślina leci po mordzie.
Już kurwa odpływów w mordzie, ty czarna małpa.
Co? Czarna małpa? Wiesz co? Przesadziłeś. Ty masz małe bicki, jesteś cwerem.
Jesteś kurwa ze bananem ze schodów spod kurwa mąż, kurwa. Dzieciństwo zjebane, szmato.
Nie. O nie. Bijemy się.
Chyba się pojebało, dziewczynko, no.
Kurde, bez ulta go nie zabiję. Masz przejebane. Dobra, sam tego chciałeś, dawaj, dawaj. Blokujemy się, blokujemy się. Dobra, dobra, mamy go, mamy go. Szybko. Ała! Powoli teraz, powoli. Spokojnie. Blokujemy się, blokujemy się. O, jest zostawiony. Nie bije nas. Jakoś sobie damy radę. O nie! Guziki mi się pomyliły, guziki mi się pomyliły. Dajesz, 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 Konrad. Dobra, dobrze, dobrze, pięknie, pięknie, Kondziu, pięknie. Ale dostał bułacze. Na prawo teraz, w prawo, znowu. Dobra, na razie to dobrze jest, dobrze jest. Idziemy porówno, idziemy porówno, ale musimy to wygrać. Musimy to wygrać. Kurde, dobrze się broni. Ta siłownia jednak dużo mu daje, szczerze mówiąc. Po 50, musi dostać po 75. O, dostał po 75 nawet. Znowu, znowu, znowu. Dobra, jakoś nam to idzie. Jakoś dajemy radę. Mocne ma te uderzenia. Blokujemy się. Za 75 dostał. Znowu, znowu. Ale też mu sporo zabiera. Chociaż teraz dostał ładną serię. Ładną serię przy... Czy nam się uda? Czy nam się uda? Musi nam się udać, tak. Zaraz leży, zaraz leży. Jest! Jest! Udało mi się. Właśnie tak pobiłem Isamu, proszę Państwa. Właśnie tak. Easy peasy lemon squeeze. Zostawcie lajka, udostępniajcie, komentujcie. Trzymajcie się ciepło. Peace.
Funny party girls in the party world. Titties plastic, ass fantastic.